Zbigniew Daroszewski, wieloletni przewodniczący Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Jeleniej Górze, dokąd przyjechał z Poznania w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Najpierw jako aplikant sądowy pracował na stanowisku asesora w ówczesnym sądzie powiatowym. W niedługim czasie został przewodniczącym wydziału, a następnie wiceprezesem sądu powiatowego. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego Zbigniew Daroszewski był przewodniczącym Miejskiej Rady Narodowej w Jeleniej Górze. Do jego licznych inicjatyw należy między innymi przebudowa placu ratuszowego, budowa Zabobrza, adaptacja magazynu na salę koncertową dla Jeleniogórskiej Orkiestry Symfonicznej, a także powstanie punktu konsultacyjnego Wyższej Szkoły Ekonomicznej we Wrocławiu.
Te tezy myśmy sami sobie ułożyli, sami je respektujemy, sami je realizujemy. Pani się pytała, kiedy my rozpoczniemy budowę Zabobrza. Myśmy rozpoczęli. I w tym roku rozpoczynamy budowę tak zwaną kubaturę, to znaczy wznoszenie budynków, które, do których w przyszłym roku wprowadzą się pierwsi mieszkańcy. Budujemy za dwadzieścia cztery miliony złotych. Popatrzmy, jak wyglądają te nowe budynki, klatki schodowe, mieszkania zajmowane przez naszych mieszkańców. No, w znacznym stopniu jeszcze nie tak, jakbyśmy na pewno chcieli, żeby wyglądały na tle tych nakładów, które są świadczone. Jest dużo przykładów, że mamy jeszcze w tej materii dużo do zrobienia, jeżeli chcemy w pełni zrealizować tezy jeleniogórskie.
Na regularnych spotkaniach z ojcami miasta i powiatu mieszkańcy informowani są o wszystkich sprawach związanych z rozwojem tego regionu. Program zawarty w poruszonych przed chwilą jeleniogórskich tezach rozwojowych obok zagadnień gospodarczych poświęca bardzo wiele miejsca sprawom kultury.
Sądzę, że jeżeli Państwo będą mieli jakieś pytania, to przy najbliższym spotkaniu.
Oba te zagadnienia traktuje się w tym mieście jako nierozerwalną całość.
Są ludzie, którzy pragną dać z siebie więcej, niż się od nich wymaga. Przestają im wystarczać rutynowe czynności i nawet praca nie jest w stanie pochłonąć bez reszty ich energii. Stąd też długa i barwna winna być opowieść o tym, jak to prawnik z zawodu Zbigniew Daroszewski na długie lata został przewodniczącym Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Jeleniej Górze.
Ale mój rozmówca, który jest wspaniałym gawędziarzem, nie lubi nadużywać słów, więc opowiada w nieco telegraficznym skrócie o swojej drodze ku Jeleniej Górze z fotograficzną dokładnością, odtwarzając zdarzenia, jakie temu towarzyszyły.
Więc urodziłem się już bardzo dawno temu w Poznaniu, w dwudziestym trzecim roku. I w Poznaniu wychowywałem się do trzydziestego czwartego roku, a potem wyjechałem do pod Lwów, do gimnazjum i tam byłem do trzydziestego dziewiątego roku w Chyrowie, który to gimnazjum znane było przed wojną w Polsce. W czasie wojny zostałem wywieziony przez Niemców do obozu przymusowej pracy w Lubece koło Hamburga. Tam byłem do trzydziestego trzeciego roku. Zachorowałem na płuca, zostałem zwolniony do ojczyzny, jak to Niemcy mówili. No i w czterdziestym piątym roku rozpocząłem naukę najpierw w liceum, a potem od czterdziestego szóstego do pięćdziesiątego roku studiowałem na Uniwersytecie Poznańskim na Wydziale Prawa i Ekonomii. Był taki wydział, z tym, że ja studiowałem kierunek prawa. Byłem stypendystą Ministerstwa Sprawiedliwości. Było to bardzo biedne stypendium, bodajże pięćdziesiąt złotych, no ale chodziło mi o to, żeby mieć gwarancję pracy w sądownictwie, bo wyobrażałem sobie, że będę pracował, pracował w sądownictwie i rzeczywiście od pięćdziesiątego roku rozpocząłem, rozpocząłem aplikację. Najpierw w Szczecinku, potem w pięćdziesiątym roku zdałem, zdałem egzamin sędziowski i zorientowałem się, że mogę przenieść się do Jeleniej Góry.
Do Jeleniej Góry Zbigniewa Daroszewskiego przywiodła miłość. Zakochał się bowiem w Jeleniogórzance, z którą ożenił się, pozostając w tym mieście, pełnym twórczego niepokoju jego mieszkańców. Wkrótce i jego oka ogarnął lokalny patriotyzm, nakazujący pełną ofiarność i zaangażowanie, gdy chodziło o sprawy Jeleniej Góry. Tak poczęły się rodzić z jego udziałem koncepcje i inicjatywy poprawiające wygląd miasta, procentujące do dziś.
Wówczas to bowiem rozpoczęto rewaloryzację jeleniogórskiego rynku oraz pracę przy budowie nowego osiedla Zabobrze. Powstał także punkt konsultacyjny ówczesnej Wyższej Szkoły Ekonomicznej we Wrocławiu, który dał początek rozwojowi szkolnictwa akademickiego w tym regionie.
Zostałem wciągnięty przez pana Rzęsistę do pracy w Radzie Narodowej. Pracowałem w Komisji Handlu i Przemysłu. No i w pięćdziesiątym ósmym roku zaproponowano mi kandydowanie do Prezydium Miejskiej Rady Narodowej na stanowisko przewodniczącego prezydium. Ja byłem bezpartyjny i muszę powiedzieć, że ta decyzja o przejściu z sądownictwa do administracji państwowej, ona była właściwie zainspirowana w poważnym stopniu przez fakt, że prezes Sądu Wojewódzkiego, któremu zgłosiłem fakt, że mam propozycję kandydowania do Prezydium Miejskiej Rady Narodowej, powiedział mi, że niestety nie może wystąpić o stan, nas, wobec mnie o powołanie mnie na prezesa Sądu Powiatowego w Jeleniej Górze, bo jestem bezpartyjny. No to przyspieszyło oczywiście decyzję moją, żeby rozpocząć pracę w Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Jeleniej Górze. No i rozpocząłem tą pracę tak, że trwała ona do pięćdziesiątego, do siedemdziesiątego drugiego roku. To był okres najaktywniejszej mojej pracy zawodowej. Wspominam go szczególnie serdecznie. Wydaje mi się, że nie zmarnowałem szans, jakie ówczesne przepisy, stosunki, warunki istniały, żeby służyć Jeleniej Górze. To miasto było bardzo wdzięczne, żeby dla niego pracować. Przede wszystkim było to miasto niezniszczone przez wojnę. Zaraz po wojnie zgromadziło sporo centralnych, w każdym razie w zakresie gospodarki, liczących się ośrodków dyspozycyjnych. W zakresie kultury zgromadziło sporo osób kultury, zarówno literackiej, jak i malarskiej.
A wszystko to chyba dlatego, że Jelenia Góra y, swoją atrakcyjność wiedzie stąd, że nie jest mono, że nie ma monokultury prze, y, zawodowej. W przeciwieństwie do wielu ośrodków, większych nawet, gdzie dominował jeden przemysł, y, jeden rodzaj zatrudnienia, Jelenia Góra cechowała się i chyba cechuje do tej pory różnorodnością działalności gospodarczej, a w ślad za tym również różnorodnością działalności kulturalnej. To powoduje, że ten rozwój mógł być wszechstronny. Nie tylko ten normalny, codzienny, najżmudniejszy zresztą odcinek pracy w zakresie spraw komunalnych, w zakresie budownictwa, w zakresie gromadzenia środków na najrozmaitszą działalność, no ale przede wszystkim w zakresie kultury tutaj i szkolnictwa. Tutaj, tutaj przecież można odnotować w Jeleniej Górze bardzo znaczny rozwój. I w tym okresie, to znaczy w latach pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa, byliśmy chyba pierwszym ośrodkiem miejsko-powiatowym, w które miało wyższą uczelnię, wydziały zamiejscowe, trochę później Politechnika, przedtem Wyższa Szkoła Ekonomiczna, a to wszystko jest bardzo miastotwórcze i znakomicie służy mieszkańcom miasta.
Zbigniew Daroszewski jest w tym, co robi, konsekwentny nawet wówczas, gdy miejscowa społeczność w pełni nie akceptuje jego działań. Tyle, że są to sporadyczne wypadki. Wszyscy bowiem czuwają nad wszechstronnym rozwojem miasta i powiatu.
Był człowiekiem niezwykle kompetentnym. Można go było podziwiać, zresztą podziwiam go do dzisiejszego dnia za niezwykłą perfekcję w wykonaniu tego, co, co robił. Był w każdym celu perfekcjonistą. Człowiekiem, który był przygotowany do wykonania każdego zadania, którego się podjął. Potrafił zgromadzić ludzi do wykonania tego zadania i potrafił pokierować wykonaniem. Przy tym wszystkim miał jedną jeszcze olbrzymią cechę, zaletę. Był człowiekiem olbrzymiej kultury. Nie ma nikogo, chyba w Jeleniej Górze nie spotkałem, a znam wielu ludzi, który by Może nie zgadzał się z nią, ale, ale nikt nie powie o nim, że był człowiekiem niegodnym tego stanowiska, bądź też, że człowiekiem, który kogoś obraził albo kogoś, komu nawet nie załatwił sprawy tak jak chciał, no, pozostawił w nastroju takim, że myślał o nim źle. Nie, Daroszewski był człowiekiem, jest to człowiek, którego bardzo wysoko cenię. Ja osobiście jeszcze mogę o nim powiedzieć jedno. Przecież później, krótko po jego odejściu stąd, przeszedłem do pracy w administracji państwowej. Na podobne stanowisko, które on pełnił, chociaż warunki się zmieniły, bo już nie, nie, jako, nie pracowałem jako przewodniczący Prezydium Rady Narodowej, ale jako naczelnik miasta i powiatu, a potem wojewoda. Zawsze starałem się naśladować go, uczyć się. Starałem się wiele z tego, co on robił i jak robił, wprowadzić w życie. Jeżeli mi się to udało w jakimś stopniu, to dobrze. Nie wiem w jakim stopniu, ale sądzę, że niektóre rzeczy udało mi się od niego zyskać. I to jest dla mnie osobiście bardzo cenne.
W sześćdziesiątym drugim roku przyjął mnie do pracy w Urzędzie Miasta. Od niego brałem wzór, on mnie uczył administracji państwowej. Był to ze wszech miar człowiek godny naśladowania, podziwu i w ciągu już pięćdziesięciolecia, jakie mam obecnie w Jeleniej Górze jako mieszkaniec Jeleniej Góry, jest to człowiek, określiłbym w Jeleniej Górze numer jeden. Poświęcał się dla mieszkańców. Chciał to miasto, aby było coraz piękniejsze. Był to człowiek bardzo taktowny, jeśli chodzi o interesantów. Miał dla nich zawsze czas. Od pracowników natomiast był wymagający, podobnie jak i od siebie. Późniejsza wieloletnia praca w administracji była dla mnie o wiele już łatwiejszą, ponieważ od niego wiele, wiele, jeszcze raz powtarzam, się nauczyłem.
Wtedy właśnie przecież ta Jelenia Góra stała się głośna w Polsce i z tych tez jeleniogórskich, które stanowiły taki program rozwoju miasta.
I z nowych takich inicjatyw, które owocują do dzisiejszego dnia, jak chociażby przecież pomysł i potem wykonanie w postaci powstania Nowin Jeleniogórskich, jak Wrzesień Jeleniogórski, Rocznik Jeleniogórski, przecież to było wszystko pomysłem tych ludzi. Wśród nich on był jednym ze znaczniejszych, chociaż nie jedynym.
Wówczas też powstaje Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Jeleniogórskiej, które stało się animatorem i głównym aranżerem wrześni jeleniogórskich. Odtąd ten jesienny karnawał, dedykowany wszystkim mieszkańcom miasta, stał się tradycją, okazją do prezentacji dorobku Jeleniej Góry we wszystkich dziedzinach życia.
Jak skończyły się Rady Narodowe i prezydia Rad Narodowych i nastąpiła zmiana administracji polegająca na wprowadzeniu urzędu wojewody, <coughs> zrezygnowałem. To znaczy nie tylko, no właśnie, uczciwie muszę powiedzieć, że nie dostałem propozycji, ale również i sam nie bardzo miałem ochotę dalej pracować na, na funkcji typowo administracyjnej, bez zaplecza społecznego, jakim, jakie miało, jaką miało członkowie prezydiów Rad Narodowych, wybierani przez Rady Narodowe, i wróciłem do sądownictwa. No teraz jestem, jak to się mówi, na emeryturze, emerytem niepracującym, ale cieszę się swoimi dzieciakami, swoimi wnukami i z perspektywy tych wielu, wielu lat pracy, no bo to wyszło mi w każdym razie przy emeryturze czterdzieści dziewięć lat zatrudnienia, uwzględniając w tym również i pracę przymusową w Niemczech i studia. Muszę powiedzieć, że chyba nie mam sobie specjalnie dużo do zarzucenia, aczkolwiek według ogólnej zasady nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Także na pewno były i w mojej pracy, i w postępowaniu jakieś błędy, ale generalnie chyba szanse, jakie życie mi dało, nie zmarnowałem.